Ja mogę myśleć. I mogę myśleć źle, i mogę myśleć dobrze. Ale co więcej, mogę myśleć tak, żeby dokonywać zawsze wyboru, czy chcę myśleć dobrze, czy chcę myśleć źle. Może naszemu światu uratować życie. Szkoda, że zniknęło, ale cudownie, że odkopałem je. I tłumaczy po swojemu, filozoficznie, pięknie, że jest to słowo, które brzmi dobromyślność. Prawda? Mamy wspaniałomyślność, mamy bezmyślność, czyli źródło słów, zbitka znaczeniowa. Wszystko jest jasne. Dobromyślność. On tłumaczy to tak. To nie to, żeby myśleć dobrze. No bo dobrze myślę na przykład, kurczę, złam nogę, nienawidzę cię. A to nie o to chodzi. Gadacz mi to przeanalizował i mówi, w tym zawarta jest pewna mądrość. Myśl cokolwiek ci twoja emocja, wiedza, przeżycie, zdarzenie podsuwa. Ale myśl dotąd, tak długo myśl. Obracaj tę myśl, analizuj, przechodź ją. Nie spiesz się, aż domyślisz do takiego punktu, który będzie oznaczał dobro. Dobro dla ciebie i dobro dla świata. Dla twojego dziecka, dla twojego kraju, dla twojego miejsca pracy, dla twojego domu, dla twojej ulicy, dla twojego miasta.